Moment. We check, sprawdzamy, czy jesteśmy na wizji. Dobrze. Ustawiam lepszą kamerę, żebyście mogli lepiej mnie słyszeć. O tak. Dobra, zakładam, że już startujemy. Jeszcze macie okazję zobaczyć w zachodzącej złotej godzinie Kraków. Cześć, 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 tutaj Tomasz. Jeszcze nikt mnie chyba... Ale tak, no witajcie kochani. Zaskakująco jest to tylko rzucenie w złotej godzinie, takie przejście po prostu w drodze do kręcenia filmu, taki mam pomysł. Pokażę wam przy okazji trzy najładniejsze ulice. Tak, dokładnie teraz jesteśmy na Karmelickiej, w zachodzącym słońcu fasada za mną Karmelitów, ale nie tylko o ulicach. Tak chciałem znowu spojrzeć w oczy i pogadać szczerze z tymi, którzy mnie naprawdę oglądają. Jestem ogromnie wdzięczny tym, którzy naprawdę śledzą w całości moje odcinki, bo rzucenie na 30 sekund, na minutę okiem to nie jest oglądanie. Niestety jestem zawiedziony na tych właśnie szczególnie osobach, które tak właśnie czynią. To jest brak szacunku dla praw autorskich, dla autora, takie rzucenie pobieżne. Ja staram się zawsze w całości oglądać filmy osób, które wybrałem do śledzenia. Ale popatrzcie najpierw na rzut oka. Daję wam troszkę zastrzyku energii, co się w Krakowie dzieje za mną w tle. Także nie tylko moje gadanie, ale spójrzcie najpierw na ulicę. Jak widzicie, ciągle zakrycie twarzy jest wokół. Natomiast nie ma takich ograniczeń. Tu świeżą informację usłyszałem od Moniki z Turcji. A tam są obostrzenia z wychodzeniem. Swobodnie wszyscy chodzą. Widzieliście wczoraj w górach, poszalałem troszkę, no dzisiaj już na nizinach, <laughs> 200 metrów nad poziomem morza. Słynny mały Piccadilly Circus Krakowa, czyli Teatr Bagatela za mną i polecam tutaj mój vlog Karmelicka, ale mówię jakimiś faktami. Taki street view z takim krótkim, spontanicznym opowiadaniem do Was o paru ciekawostkach. Jak wiecie, ulic jest tyle, że nie jestem w stanie praktycznie wszystkich ich wykonać, więc będę się koncentrował na ulicach, które są, powiedzmy, zawsze najatrakcyjniejsze, bo z ulicami to jest tak jak też z człowiekiem. No, będziemy zawsze wracać do tych najciekawszych celebrytów, do tych osób, które najbardziej naszą uwagę przyciągają. I tak jak teraz wszedłem w ulicę Szewską, na pewno poznajecie z vloga o Szewskiej, To jest zaliczana do jednej z najciekawszych ulic i ciągle będzie przyciągać uwagę. A idę w kierunku Floriańskiej, także nie rozłączajcie się, bo pójdziemy w kierunku najpiękniejszej ulicy Krakowa i zobaczcie aktualną sytuację na rynku, bo wejdziemy za chwileczkę na rynek. Także rzućcie okiem. Zobaczcie, nawet jakieś mini już sklepiki pootwierane w tej części. Natomiast wejdziemy właśnie, przejdziemy przez płytę rynku, przez Sukiennicę przejdziemy, nawet dla Was zrobię takie przejście. Wszystko w drodze do miejsca kręcenia filmu. Rzucę okiem, czy wszystko gra z kręceniem, czy nie gadam do próżni. Wybaczcie, ale dałem specjalnie na obiektyw zewnętrzny, żebyście mieli lepszą jakość rzucenia okiem na Kraków, bo już jest w godzinie złotej, ale już słońce niestety się chyli za kamienicę. Zachód słońca dzisiaj za minutę piąta. Więc dzisiaj właśnie polski live. Zobaczcie, ile śniegu jest ściągane z dachu. Świetna praca, ściąganie śniegu z dachu. To właśnie jest aktualne odśnieżanie. Może mam lepsze ujęcie, rzucę na człowieka. Coś się właśnie przełączyło. O, teraz jest ok. Ok. Hey, Alciro, <laughs> thank you for watching. Okay, I see that some participants English. But I keeping now in Polish version, you could look at around the beautiful Krakow. Trzymamy się polskiej wersji, ponieważ chcę głównie moim drogim grupie eksploracyjnej Kazań nieodłącznie uczestniczącej. Nie widzę waszych filmów <laughs> dla osób, które się ukazują, bo dałem na obiektyw zewnętrzny, abyście mieli lepszą wizję na ulicę. Mówię, jest to spontaniczne przejście z takim krótkim resume wszystkich działań dotyczących ulic. Jak chciałbym pokazać te właśnie najpiękniejsze <laughs> ulice, która na ulicę Floriańską. Nie jest to jakiś specjalnie, mówię, że historyczna tura dzisiaj. To jest po prostu spojrzenie na ludzi i na rynek w aktualnym momencie. Jak widać, no poza no, praktycznie paroma lokalami wszystko jeszcze jest takie obumarłe. Jak widać, cisza dosyć panująca. Ja przypominam sobie tutaj zawsze jednak muzykujących już grajków w tej formie. No dzisiaj wyjątkowo jakaś taka właśnie cisza zapanowała, nic nie słyszałem dużych dźwięków. Tak, i wejdziemy sobie za chwileczkę do oczywiście Sukiennic. Może nawet w tą stronę powinniśmy tyłem iść, żebyście sobie pooglądali jeszcze gmach Sukiennic, gdzie już muzea powoli są otwierane. Muzeum Krakowa, które ma też tutaj Muzeum Wieży Ratuszowej, jest już otwarte. Fabryka Schindlera. Muzeum Krakowa już otworzyło swoje podwoje, więc pewne oddziały muzealne już są otwarte.
Klasycznie wchodzimy w Sukiennicę, ale tylko w drodze już <laughs> pod Bramę Floriańską. Zobaczymy, ile sklepów jest otwartych. A wiecie, nie byłbym sobą, gdybym nie rzucił jakieś ciekawostki zawsze, więc coś to zawsze jeszcze wyskoczy po drodze. Choćby tutaj zwróćcie uwagę na te oznaczenia. O. Widzicie, firma Cychling Wiedeń. To jest taka ciekawostka, że te żaluzje zamykane tutaj dla kramów sukiennych, te żaluzje zamykane, tutaj mikrofon z tej strony, te żaluzje służą już od ponad 100 lat. I ta firma wiedeńska, która wykonała te żaluzje, nie zmieniano ich. Już oferowano nowe żaluzje do zamykania kramów sukiennych. <laughs> Stwierdzono, że ten patent ponad stuletni dobrej firmy austriackiej jest dobry. Widzicie, żadna wojna nie zniszczyła ich. Stuletnie żaluzje służą po dziś dzień. To jest ciężka manualna praca, bo muszą ręcznie podnosić te żaluzje, co praktycznie codziennie. <laughs> Nieprawda? Tak, tak.
Nie, już jest elektrycznie.
A, no proszę. A poprzedni właśnie...
Po remoncie, po tym ostatnim remoncie zrobili elektryczne żaluzje.
Super, super informacja, tak, bo poprzedni, właściwie z którym rozmawiałem wczoraj.
Ale tak żeśmy kijami tak podnosili, kręgosłupyśmy pozrywali.
Tak. Proszę. Więc, super, więc jest postęp w Krakowie, także fajnie, dziękuję pięknie, miłego dnia życzę, pozdrawiam serdecznie.
Jest, jest, dziękuję również.
Także widzimy, jest postęp, jest serdeczność też, to jest najważniejsze, bo chciałbym tutaj wykreować taki serdeczny obraz Krakowa i może właśnie po tej czasie wyciszenia tutaj właśnie będziemy już z otwartymi rękami witamy wszystkich turystów. Jeszcze na piramidę słynną i tutaj Muzeum Podziemia Krakowa też już jest otwarte. Tu jest wejście, to jest właśnie te podziemne muzeum, które też bardzo reklamuje. To są właśnie te wykopaliska archeologiczne, które się skończyły w 2010 roku i można wspaniale zobaczyć dawny ten podziemny rynek, 5 metrów niżej niż dzisiaj, więc to jest ten dawny rynek na tej wystawie. Ale warto zawsze z audioguide'em bądź żywym przewodnikiem najlepiej <laughs> wsłuchać się dużo ciekawostek związanych z tym dawnym Krakowem podziemnym, tym dawnym rynkiem jeszcze. No i tak jak zgodnie z obietnicą wlatujemy w najpiękniejszą ulicę Krakowa. I to jest przykład, że idąc tą ulicą już kolejny raz, powiem wam, że niedawno się dowiedziałem, że w sumie ta ulica właśnie nie zmieniła swojej nazwy, ulica Floriańska, od 700 lat. To jest bardzo ważne.
Okiem na Kamica pod Murzynami. Tu polecam oczywiście vlog Floriańska, ale tam nie powiedziałem, bo to jest ciągle coś, co odkrywam. Floriańska ulica, kochani, ponad 700 lat. Inne ulice miały tą specyfikę, że nawet kilkukrotnie były zmieniane nazwy, a Floriańska właśnie pozostała nazwa ulicy Floriańska ponad 700 lat, więc 400 kroków, <laughs> tym razem już bez jakichś obciążeń historycznych dużych. Idziemy najpiękniejszą ulicą Krakowa. W tle oczywiście Bazylika Mariacka, usytuowana centralnie przy pierwsze wrażenie, wchodząc od dworca głównego turystów, to właśnie ulica Floriańska z Bazyliką Mariacką. Na miejscu dawnego jeszcze kościółka, który jest ciągle zagadkowy, który dużo wcześniej już stał, więc uszanowano ten stary zabytek. I Bazylika Mariacka jest pod kątem takim lekko skośnym do głównego rynku. Widzimy olbrzymie prace odśnieżające. Powiem wam, dzisiaj musiałem skuwać lód z auta. Ciągle jest temperatura poniżej zera, czyli no nie jest tak Bahamy jak w Turcji, no plus 4 stopnie, że to jest bardzo ciepło. Natomiast tu mamy ciągle odczuwalną. Już mam rękę przymarzniętą do statywu. Nie używam gimbala, tylko statyw. Więc zobaczmy, prace odśnieżające trwają. Po samym jedzie kraina lodowa generalnie, także <laughs> jest temperaturka odczuwalna. W Tatrach było, mówię, że odczuwalna temperatura poniżej minus 63 stopnie Celsjusza. Natomiast w Krakowie no, jest dużo odczuwalna też jako minus 8 stopni gdzieś Celsjusza, tak to szacuję mniej więcej. Tak, i idziemy sobie w kolejności jeszcze w kierunku już mojej kolejnej ulicy, którą planuję nakręcić już w ramach vloga. Wiecie, że no, atrakcyjne no, pozostają jakby ciągle inspiracją i poprzez te najbardziej atrakcyjne ulice, one są jak kręgosłup, jak matryca, poszukujemy ciągle nowych doznań na kolejne jakieś audycje. Także że jak miałem taki pomysł, żeby zrobić jakąś taką małą ulicę, mniej ciekawą, ale odszedłem od niej i staram się maksymalnie blisko Starego Miasta ukazywać jeszcze te ulice, bo ich jeszcze troszkę jest. Także zostaję przy projekcie wokół Starego Miasta. Te ulice są ciągle jeszcze mało odkryte przez turystów. Właśnie większość przechodzi tu ulicą Drogą Królewską, właśnie Floriańską. Jak widzicie, ruch minimalny, parę sklepów ciągle wciąż otwartych. Restauracje, wszystko ruszyło w Zakopanem, gdzieś na południu bardziej, natomiast hotele tutaj są jeszcze zamknięte w tej formie, tak? Także jeszcze popatrzmy tu kebabik klasyczny, a tak jest faktycznie, a to jest taki mniejszy.
A tak, właśnie już się przestawię, żeby pogadać troszkę z wami, popatrzmy, kto patrzy. Tak, więc nawet tak, dokładnie po prawej stronie tutaj na początku ulicy. Jak jest mój vlog o Floriańskiej, to właśnie wchodząc pokazuję właśnie też na portret Franciszka Józefa. Zgadza się dokładnie, Sylwia tam podkreśliła tą restaurację. Według tradycji miał tam Franciszek Józef, on według tradycji na pewno odwiedził dom Matejki i był zaproszony przez Matejkę, więc dom Jana Matejki jest vis-a-vis restauracji pod Pipą. Pipa to znaczenie tej rury, z której pito piwo. Konsumpcja piwa była olbrzymia, 5 litrów piwa na osobę, więc jest to właśnie ta właśnie określenie restauracja pod pipą. Już otwarty ołtarz, który był z kościoła Matki Boskiej na Piasku, Piaskowej. Ten ołtarz był zamknięty, ktoś zbezcześcił, więc był długo czas zamknięty. Jak na kręceniu o Floriańskiej przechodziłem przez bramę vlog, także tutaj nie będę <laughs> zdradzał na razie jeszcze szczegółów warsztatu. Tak, cóż ważnego jeszcze mam do powiedzenia. Bardzo się cieszę też z oglądania waszych programów, szczególnie właśnie innych youtuberów, gdzie też mam inspirację do tematyki. Przykładowo możecie pisać, czy chcecie właśnie bardziej jeszcze stricte związanej tematyki takiej całkiem przyziemnej, jak gdzie coś kupić taniej w Krakowie, powiedzmy w tej formie. Takie elementy mogę też ewentualnie przemycać. To można też dodać. No, natomiast wiadomo, że ten szkielet to jest tematyka stricte historyczna. To Kraków żyje historią, tutaj czuć się historię w powietrzu, więc <laughs> trudno przejść się ulicą w Krakowie i nie zamyślić się nad właśnie przeszłością danego miejsca, albo odkryć coś nowego, więc to jest ciągła inspiracja, to się nie da tak zatrzymać. Mamy też ulicę najwyżej położoną w Krakowie, najniżej krzywą. <laughs> Dlaczego taka ulica jednak krzywa jest, to jeszcze ciągle pomysły wpadają. Też jeszcze były takie, tak, Krakow Sexy Krakow był wymyślony nawet taki temat jako Sexy Street. No to są różne pomysły na takie ulice przyciągające sensacyjne tytuły. Tak, natomiast no, mówię, że staram się tymi tytułami też właśnie troszkę przyciągnąć uwagę i nie przynudzać historycznie. Tak, także w tej części ja już idę w kierunku Galerii Krakowskiej, <laughs> akurat w tym momencie na drugą część, więc muszę zacząć zdjęcia za chwileczkę. Tutaj może na tej części wam powolutku już będziemy kończyć.
Może tak, na tle Teatru Słowackiego już odciągnę mikrofon. Tak, sygnał wszyscy, ja jeszcze wam spojrzę, kto dokładnie oglądał już po samym vlogu, bo tak jak mówię, dzięki jestem w trakcie przygotowywania kolejnych zdjęć do vloga, który się ukaże już w środę o 18:00. Także dziękuję wam pięknie za uwagę. Słuchajcie, życzę wam super wieczoru. Najważniejsze, jesteśmy, prawda, tutaj zabezpieczeni. I no może pokażę się w którejś z ciekawych stacji telewizyjnych już jutro. Także w każdym momencie opowiadam o was i trzymam za was kciuki, za wasze projekty. Super, super pasja. A oczywiście planujemy wspólnie KL Plaszow, także myślę, że Plaszow jeszcze zostawiam, jak przyjedziecie, żebyśmy zrobili przejście takie naprawdę profesjonalne po KL Plaszow. To jest bardzo ważny teren, miejsca pamięci, więc jak najbardziej musimy się ten... I oczywiście polecam wszystkim grupę eksploracyjną Kazań, oczywiście MRO Channel, Sylwia w tej części te ostatnie vlogi, które mi się pojawiły. Rebecca, greetings from Krakow, thank you. No, także trzymajcie się ciepło, idę do akcji już kręcić <laughs> kolejny vlog. No i już do zobaczenia, a możliwe, że nawet już w niedługim czasie, bo staram się już nawet tą częstotliwość zwiększać właśnie do codziennych jakichś nawet shortów, które mogą być troszkę obciążające, ale w formie takiej zabawnej, takimi shorcikami troszkę humoru, bo powiem wam jedno jeszcze na koniec. Jak się mówi, że uśmiech jest solą życia i czego mi brakuje, to popatrzmy, no nie widać uśmiechu na twarzy, chociaż ktoś się śmieje, to w oczach można zobaczyć, ale no jest pewien problem depresyjny taki właśnie, że nie widzimy uśmiechu ludzi i to jest duży problem. Możemy tylko przez mokry ekran się kontaktować, ewentualnie w domach, więc no właśnie, więc ten element <laughs> jest niezwykle, żeby troszkę szczypty humoru życzę. No, już słońce powolutku zachodzi, także trzymajcie się, cześć, cześć, ciao, ciao, bye, bye. <laughs>